Dzień dobry Państwu, Głos Obywatelski, <clears throat> Andrzej Kolenda, dziś w studiu gościmy posła Roberta Winnickiego, Konfederacja. Tyle tytułem przedstawienia, czas nas goni.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie pośle, tytuł przed chwilą nam Pan sam podrzucił naszego odcinka, kto będzie prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i dlaczego Pan Bosak?
No, od soboty wiemy już, na kogo pracujemy w tej kampanii wyborczej. Konfederacja jest powszechnie chwalona za zorganizowanie tych prawyborów, bo to jedyna autentyczna rzecz, jaka się wydarzyła w kwestii nominowania tych kandydatów do Pałacu Prezydenckiego w ostatnich miesiącach w polskim życiu politycznym. I jest kandydatem Krzysztof Bosak. Na niego teraz pracujemy. Pracujemy nad tym, żeby wszedł do drugiej tury wyborów prezydenckich. Ktoś powie, że to niemożliwe, bo przecież wiadomo, że Kidawa jest reprezentantką największej partii dzisiaj, będącej w opozycji do PiS-u. My odpowiadamy, że niemrawa kampania Kidawy i jakby no jej kolejne wpadki, fakt, że Hołownia będzie jej odbierał. Oczywiście projekt Hołownia jest po to, żeby Kidawie dodać w drugiej turze, ale póki co będzie jej odbierał. Więc uważamy, że no, nie jest to niemożliwe, żeby zrobić kilkanaście procent, żeby kilkanaście procent zrobił też reprezentant Lewicy, Kosiniak, do 10 zbliżył się Hołownia i wtedy przy takich wynikach Kidawa też nie będzie miała więcej niż kilkanaście procent. To oznacza, że może być tak, że ten, kto będzie do drugiej tury, będzie miał kilkanaście procent. I teraz indywidualna kampania, bardzo od tego dużo zależy, jak będzie przebiegała Krzysztofa Bosaka. Oczywiście głupi strategzy PiS-u, bo trzeba powiedzieć, że to są ludzie nie najmądrzejsi, już zawyrokowali, że kandydat Konfederacji jest dla nich największym zagrożeniem, dla Andrzeja Dudy, nie rozumiejąc chyba jednej rzeczy, że daj Boże, uda nam się wprowadzić Krzysztofa Bosaka do drugiej tury, ale tak czy inaczej, to wyborcy Konfederacji będą w tych wyborach rozstrzygali, kto zostanie prezydentem. Albo będą rozstrzygali poprzez to, że poprą Krzysztofa Bosaka w drugiej turze, albo będą rozstrzygali poprzez to, że poprą jednego z dwóch kandydatów innych, którzy będą w drugiej turze. I jeśli PiS będzie nas atakował teraz przez całą kampanię, to się skończy po prostu źle dla kandydata PiS-u również.
W tym momencie jako Głos Obywatelski muszę pana posła zapytać o to, w jaki sposób my, ludzie z dołu, oprócz oczywistej pracy tutaj organicznej, możemy pomóc.
Mhm.
Tu się pochwalę naszym radowskim projektem, o którym przed chwilą powiedziałem.
Bosak na płoty. Może to źle brzmi.
Mhm.
Ja chciałem, żeby to hasło brzmiało,
I jasno mocno.
płoty na Bosaka bardziej w ten sposób,
<laughs> Płoty dla Bosaka, tak? Dla Bosaka.
ale ktoś, kto to wymyślił, Bosak na płoty, niech będzie płoty dla Bosaka.
Bosak na płoty, jasne.
Proszę Państwa, taka inicjatywa.
Mhm.
<clears throat> Wszyscy ci, którzy są zainteresowani pomocą, proszę, żeby się zgłaszali, żeby dawali znać przez Głos Obywatelski, bądź wydaje mi się, że nie będzie z tym problemu do mediów narodowych, ale to jeszcze spróbujemy ogłosić z anteny mediów narodowych, żebyśmy sobie zrobili taką bazę w dość krótkim czasie, gdzie w danym regionie, w danym miejscu możemy rozwieszać, gdzie będą wolontariusze, czyli ludzie, którzy będą bezpośrednio współpracować z danym sztabem wyborczym w danym regionie, będą mogli jechać i banery rozklejać. Panie pośle, pytanie, ja się tu troszeczkę przygotowałem.
Mhm.
Pytanie, zacznijmy od sprawy uchodźców. W 2017 roku Polska przyjęła najwięcej uchodźców na świecie, 1 100 000 uchodźców. Prawdopodobnie nie ma już tych danych, te dane zostały, nie wiem, czy utajone, czy bardzo ciężko do nich dotrzeć za rok 18 i 19, ale prawdopodobnie ta liczba się zwiększała. Co robimy z tym, jakie będzie wspólne stanowisko Konfederacji, bo wiem, że koledzy z Wolności mają troszkę odmienne, a przynajmniej do tej pory troszeczkę to zdanie się rozjeżdżało, że tak powiem.
Znaczy, rzecz dotyczy imigracji, tak? I różnego rodzaju imigrantów, którzy trafiają do Polski. Granice Polski są dzisiaj otwarte i wiemy z danych Eurostatu za 2018, że Polska stała się najbardziej imigranckim krajem w całej Unii Europejskiej, z wyrabiającym 1/4 tak naprawdę wszystkich zgód. Co czwarty człowiek, który wjeżdża do Unii Europejskiej, ze wszystkich państw 27, jest zgoda na jego pobyt jest wydawana w Polsce. Większość z tych, których zgody są wydawane w Polsce, zostaje zresztą w Polsce. W największej mierze to są ciągle Ukraińcy, nieco mniej Białorusinów, ale w zastraszającym liczbie, w zastraszającym tempie jest liczba przybyszów z Azji. Z Azji Centralnej, z Azji Południowo-Wschodniej zwłaszcza. Nepal to jest skok o kilkaset procent na przykład rok do roku. Jeśli z nie tak wielkiego znowu państwa, jakim jest Nepal, przyjeżdża nawet kilkadziesiąt tysięcy imigrantów. Jeśli mamy tutaj i Uzbekistan, i Kazachstan, i Bangladesz, Indie, no te liczby są zresztą coraz bardziej widoczne nawet na ulicach polskich miast, poczynając od Warszawy, ale i przez mniejsze ośrodki. To zaczyna być widać, że jest taki napływ tych imigrantów.
No, my żądamy od rządu zmiany tej polityki migracyjnej. Oczywiście w ramach Konfederacji też są dyskusje, bo to nie znaczy, że mamy zamykać całkowicie granice, tak, przed jakimkolwiek napływem. Natomiast my musimy sobie zdawać sprawę, że dokładnie w ten sam sposób, w tym samym schemacie zaczynało się to, co dzisiaj obserwujemy na Zachodzie. Czyli miliony imigrantów, którzy w niektórych państwach stanowią już, no właśnie, wielomilionową społeczność, która w ciągu jednego, dwóch pokoleń sięgnie po prostu po władzę, tak? Sięgnie po prostu.
A w niektórych państwach realne zagrożenie, i tu się odwołam do ostatniego programu, gdzie byłem gościem w mediach narodowych, dostałem szereg materiałów, które są dostępne na Głosie Obywatelskim. To są artykuły, to są wyroki sądów, to są filmy, nie tylko filmy kręcone z komórki, po prostu są ludzie zagrożeni, czują się zagrożeni i realizują się lincze, gwałty, pobicia maczetami. Pytanie, czy nas to czeka i w jaki sposób możemy się chronić i czy my jako obywatele możemy liczyć na wsparcie Konfederacji w tworzeniu, w świetle prawa oczywiście zaznaczam, żeby tu potem nie było wizyt z wyważaniem drzwi, z długą bronią, tak jak to we Wrocławiu ostatnio ABW się uaktywniło u niektórych działaczy, w świetle prawa, czy jesteśmy w stanie się bronić i w jaki sposób Wam podsuwać propozycje, nie wiem, Komisji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Sprawa jest absolutnie jasna. Będziemy powoływać zespół do spraw migracji, to swoją drogą, ale tutaj wszystkie instrumenty są po stronie państwa polskiego. I to, co my musimy robić, to robić nacisk polityczny na państwo polskie. Tak naprawdę rząd może to nawet na poziomie ustawy, na poziomie rozporządzenia ograniczyć liczbę, bo gdzie jest klucz sprawy? To wojewodowie wydają te zgody. To wojewodowie mianowani przez rząd wydają zgody na pobyt, na wjazd, na podjęcie pracy itd., itd. I to jest poza wszelką tak naprawdę racjonalną kontrolą dzisiaj rządzących. Rządzący nie mają na to żadnego dobrego planu. Jest po prostu drzwi otwarte i rób ta co chce ta. Nacisk na rządzących musi być systematyczny i stały w kwestii migracji, dlatego żeby, tak jak za godzinę zacznę wykład tutaj w Radomiu na Wyższej Szkole Handlowej, pod hasłem Polska dla Polaków, będę tłumaczył, że to jest kwestia po pierwsze demokracji. Jeśli chcemy mieć demokrację, to musi być wspólnota narodowa. Ta wspólnota narodowa nie będzie istniała, jeśli będzie rozsadzona przez zbyt dużą ilość obcych. Po prostu społeczeństwo się wtedy fragmentaryzuje, a demokracja wymaga wspólnoty. Po drugie, to jest kwestia bezpieczeństwa, o której pan redaktor już wspomniał. Po trzecie wreszcie, mamy pełne prawo do tego, żeby Polska pozostała Polską. Po prostu, żeby to było państwo i kraj o tożsamości zdefiniowanej przez 1000 lat historii, a nie przez pół wieku nagłej, gwałtownej zmiany imigracyjnej. Tak?
Więc z tych wszystkich względów ten temat jak najbardziej przez Konfederację będzie podejmowany.
Ja tu muszę przeczytać cytat, zostałem do tego zobowiązany, niejakiego Udo Klufkotte, Niemcy jako Mekka, to jest kawałek z książki.
Mhm.
Jest tu napisane, <clears throat> dość ciekawa rzecz tu jest <clears throat> napisana.
Aha.
Wiedzieć należy, że Stany Zjednoczone od dziesięcioleci wywierają presję na Europę, aby przyjmowała wielkie masy ludzi z islamskiego kręgu kulturowego. Amerykański nacisk odegrał, jak już wzmiankowano wyżej, istotną rolę w kwestii przyjmowania przez Niemcy tureckich gastarbeiterów.
Gastarbeiterów, tak.
Gastarbeiterów, tak. Dobrze? To nawet przeczytałem, no nie.
Gastarbeit, tak.
Gastarbeit, tak, od pracy.
Mhm.
W okresie kadencji Baracka Obamy, pochodzącego zresztą z rodziny muzułmańskiej, amerykański Departament Stanu finansował wiele islamskich projektów i popierał rozprzestrzenianie się islamu w Polsce. Rozmiary amerykańskich wysiłków na rzecz islamizacji Europy stały się znane dopiero wtedy, kiedy z tego powodu w 2014 roku podniósł się krzyk w Republice Czeskiej. Okazało się, że ambasada USA w Pradze, to właśnie jest ten fragment, o który tutaj chodzi. Ambasada USA w Pradze nie tylko finansowała projekt Muzułmanie i szkoła, mający czeskim uczniom poprzez zabawę przybliżyć islam i szariat, ale ponadto uczono dzieci, jak się przechodzi na islam. Oczywiście w oficjalnych artykułach prasowych na temat projektu Amerykanie nie pojawili się jako sponsorzy. Czyli wiemy, że jest to plan, który...
Znaczy, jest to powiedzmy projekt globalistyczny, multikulturalny. No, globalizm zakłada, że tożsamości narodowe muszą zostać zniszczone, tak? W ich miejsce ma powstać wieloraka masa bezkształtna, bez tożsamości, bo tożsamość jest zagrożeniem. I oczywiście tak, znaczna część amerykańskiego establishmentu i agend rządowych w tym kierunku naciska, przy czym same Stany Zjednoczone są przykładem na to, że imigracja nie działa. Wbrew temu, że podaje się to państwo jako przykład takiego właśnie udanego multikulti, że przyjeżdżają tam ludzie z całego świata i imigranci zbudowali USA. Nie jest to do końca prawda. USA zostały zbudowane na bazie bardzo konkretnej tożsamości kulturowej, WASPów, White Anglo-Saxon Protestant, tak, czyli białych anglosaskich protestantów. To jest ten rdzeń kulturowy. Problemy z integracją i absorpcją zaczęli mieć już Amerykanie wtedy, kiedy myśmy jako Polacy, kiedy duże masy z Europy Środkowo-Wschodniej, ale przede wszystkim Włosi, Irlandczycy, kiedy nawet już katolickie bardziej narody zaczęły napływać, to już zaczął się tutaj problem z absorpcją tych wszystkich, te odrębności nawet po 100 latach są często widoczne. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, w tej chwili przewracają tę strukturę społeczną i kulturową Ameryki Latynosi, nawet nie muzułmanie.
Chrześcijanie jak najbardziej, katolicy, ale z zupełnie innego kręgu kulturowego, o zupełnie innych korzeniach, często mentalności, podejścia, specyfiki kulturowej. I oni wywracają tak naprawdę strukturę społeczną, kulturową, polityczną również Stanów Zjednoczonych. Mówi się o tym, że Trump był ostatnim prezydentem wybranym przez białą większość w Stanach Zjednoczonych, tak? I tak ta rzeczywistość dzisiaj wygląda. Dlatego no, kwestia imigracji to jest starcie tak naprawdę sił patriotycznych, narodowych z tym, co jest globalizmem, po prostu. Co jest globalizmem i próbą no, tej nowej, strasznej utopii.
No i przy tym zdaniu wchodzimy płynnie w 447, który <clears throat> jest chyba wypełnieniem tego, o czym do tej pory mówimy, czyli o nowym porządku świata. Z kimś ostatnio rozmawiałem, to był gość, który mieszka już 25 lat w Austrii, powiedział, że w Polsce i tak mamy bardzo dobrą sytuację, bo jesteśmy tego świadomi. Na przykład a propos 447 i rozbójniczych wymuszeń, rozbójniczego wymuszenia stosowanego przez Izrael, tylko tak naprawdę u nas w kraju się o tym mówi, tylko u nas w kraju jest odpór aż na taką skalę.
Mhm. Mhm.
I teraz co z 447? Poszło 200 tysięcy podpisów. Z tego co wiem, 100 tysięcy kolejnych jest w zanadrzu, bo po prostu nie zdążyli tych podpisów zliczyć i złożyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc powiedzmy kula śnieżna się jakby napędziła. Co dalej? Jak to będziemy egzekwować? Jak będziemy próbować naciskać? Wiadomo, że jest to materiał polityczny, ale...
Myśmy już wczoraj na konwencie seniorów poprosiłem przewodniczącego Kuleszę, żeby zgłosił tę sprawę, żeby została wprowadzona do porządku obrad. Pani marszałek tę prośbę odrzuciła, tłumacząc, że projekty inne obywatelskie są w kolejce i że ona będzie systematycznie poddawała pod kolejne projekty obywatelskie. Potem jeszcze kolega Grzegorz Braun to z mównicy sejmowej zgłosił. Również takie tłumaczenie pani marszałek było. Na kolejnym posiedzeniu oczywiście to powtórzymy. Tak czy inaczej pani marszałek ma 3 miesiące. To znaczy to jest o tyle dobre, że będzie ten nacisk jeszcze w kampanii prezydenckiej uczyniony. To jest o tyle źle, że w każdej chwili może być opublikowany raport Departamentu Stanu USA. Jak wiemy, już 2 miesiące Departament Stanu zwleka. Jeśli mogę coś podejrzewać, to jest to po prostu intensywnie negocjowane ze strony rządu PiS-u, żeby ten raport nie był publikowany, bo z tego co ja wiem, to on jest miażdżący niestety przeciwko Polsce. A oni czekają, starają się wstrzymać Amerykanów z tą publikacją po to, żeby nie zagrozić reelekcji Dudy. Bo zdajemy sobie sprawę, że to by stawiało w fatalnym świetle, w świetle niestety prawdziwym, politykę rządu wobec Stanów Zjednoczonych, gdyby ten raport ujrzał światło dzienne z takimi wnioskami, a te wnioski z tego, co mi pisano, to oczywiście są wiadomości takie zakulisowe, ale obraz Polski to jest zabijali, kradli, a teraz nie chcą oddać, tak? W stosunku do społeczności żydowskiej. Czyli totalnie zakłamany, totalnie jakby aberracyjny.
No ale ćwiczony jest ten sam scenariusz mniej więcej co do Szwajcarii, o ile jednak co do Szwajcarii w latach 90. to były pewne podstawy, bo rzeczywiście te majątki były tam podeponowane i Szwajcaria w żaden sposób nie była zniszczona przez II wojnę światową. No ale scenariusz, schemat działania jest dokładnie taki sam. Szwajcaria oczywiście ugięła się pod tą presją polityczną i wypłaciła odszkodowania. Nad nami wisi dużo, no nieporównanie, kilkudziesięciokrotnie większe zagrożenie. Tak to w tej chwili wygląda. No i my będziemy systematycznie domagać się, żeby ten nacisk jak najszybciej został zrealizowany i żeby inicjatywa ustawodawcza mogła pojawić się w Sejmie i żebyśmy mogli nad nią debatować.
Bo wiem, że będziemy musieli przygotować się w końcu do tego, co zaczęło się w Iranie całkiem niedawno. Wisi nad nami widmo, <clears throat> nie wiemy jeszcze tak naprawdę, no chyba że wy panowie wiecie, ale my jako obywatele nie wiemy w jaki sposób, ale widmo III wojny światowej, czy to będzie wojna hybrydowa, jakaś informacyjna i hybrydowa, to już trwa tak naprawdę.
Wojny trwają cały czas. Również wojna amerykańsko-irańska czy amerykańsko-izraelsko-irańska trwa cały czas, tylko to są wojny zastępcze, to jest na terenie Iraku, Syrii. Odsłona tego konfliktu, o której się mało mówi, to jest na przykład likwidowanie naukowców przez Izrael, którzy są związani z irańskim programem atomowym, tak? Po prostu ludzie są odstrzeliwani. No i potem jak odstrzeli się tam 5 wojskowych uczestników tego programu, naukowców, no to oni zgłaszają wniosek, żeby przejść do cywila, no bo druga piątka, bo się boją po prostu o życie, tak? Tymi metodami się tam też postępuje na Bliskim Wschodzie, nie tylko na Bliskim Wschodzie, więc te proxy war, jak to się mówi z angielska, czyli wojny zastępcze, cały czas trwają i w takiej wojnie <clears throat> zabicie Soleimaniego to było no, takie ryzyko bezpośredniego konfliktu. Natomiast z tego ryzyka wycofał się Trump z tego powodu, że mógłby, on sądził być może, że eskalując konflikt pomoże sobie w wyborach, ale on wygrał 4 lata temu, obiecując, że Amerykanie będą się wycofywać, a nie angażować mocniej. On boi się przegranych wyborów przez to, a Iran po prostu nie ma mocy takiej militarnej, żeby dzisiaj pójść na konfrontację ze Stanami Zjednoczonymi, bo pozostają najpotężniejszym mocarstwem militarnym świata Stany Zjednoczone, więc to jest jasne. Więc wojna nad nami wisi, a w tej wojnie pamiętajmy, jakie są też diagnozy amerykańskich fundacji strategicznych. Stany Zjednoczone są w stanie prowadzić tylko jeden konflikt duży naraz. Co to oznacza? To oznacza, że jak będą się bili z Chinami, to nie będą bili się z Rosją w Polsce. A propos tego, co tłumaczę, staram się tłumaczyć, że to nie jest tak, że jak Polacy będą umierali za amerykański Bagdad, to jest oczywiste, że w związku z tym Amerykanie będą umierali za Gdańsk, Suwałki czy Białystok.
No, to inaczej. Jeżeli się Chiny włączą do tego konfliktu, na co się donosi i co jest nieuniknione, bo to chodzi też przecież o supremację gospodarczą, to Amerykanie będą chcieli na swoją stronę przyciągnąć Rosjan. A Rosjanie postawią jakiś tam warunek, prawda?
Otóż to. Otóż to, no jakby...
Republiki Nadbałtyckiej i Polska, która jest dla nich w tej chwili najbardziej atrakcyjna z różnych przyczyn.
No i zepchnięcie Polski, tak?
Ten właśnie teren tutaj.
Znaczy, Rosja też ma swoje obiektywne słabości. Rosja też ma obiektywne słabości. Pamiętajmy, że to jest państwo wielokrotnie słabsze niż Związek Sowiecki był. Pod każdym względem, również tym demograficznym. Oni są na minusie nieustannym demograficznym, a przyrosty, jakie wyrabiają, to wyrabiają głównie ludnością muzułmańską. Pamiętajmy o tym, że w Rosji cały czas rośnie też nierównowaga, w sensie wzrasta populacja muzułmańska i raczej spada ludność ruska, prawosławna, tak, ta powiedzmy rdzeniowa, etniczna rosyjska. To nie jest państwo, które by było w stanie strawić Polskę, tak, że nie wiem, jakiejś rusyfikacji dokonać i tak dalej, są po prostu dzisiaj na to za słabi. Mogą postraszyć oczywiście, mogą nas szachować swoim wojskiem, mogą nas szachować swoją zdolnością rakietową, tak, Iskanderami. To są te rzeczy. I teraz znowu pytanie, jak my na to reagujemy? Czy reagujemy tak, że mamy bardzo dobre systemy antydostępowe, jesteśmy w stanie zestrzelić te Iskandery? No kupujemy teraz F-35. Ja nie mam nic przeciwko temu, żebyśmy mieli broń najnowszej generacji, tylko żeby tą broń można było użyć jeszcze, żeby ona nie została zbombardowana, zanim ruszy z lotnisk. My najpierw potrzebujemy dobrej obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, na tym poziomie się zmierzyć, jeśli mamy się mierzyć z Rosjanami, bo oni oczywiście grają o ligę wyżej niż wszystkie inne armie w Europie dzisiaj, po modernizacji putinowskiej, no ale to trzeba zaczynać od podstaw, tak? No to jest szereg cały złożony czynników. W każdym razie, dzisiaj jeśli chcemy i mówimy o tym, że chcemy Polski suwerennej i chcemy Polski również bezpiecznej od Rosji, to współpraca ze Stanami, okej, tak, ale to trzeba też współpracować z Pekinem. Zobaczmy na Białoruś, która dzisiaj szamocze się, bo jakby Łukaszenka tak osuwał się w zależność od Rosji przez dwie dekady. Dzisiaj to szamotanie się Białorusi, to Białoruś skąd dostaje pomoc? No z Zachodem jest raczej pokłócona, to Chiny tutaj wchodzą, bo też nie są, jakby Europa Środkowa jest dla Chin strategicznie ważna pod kątem nowego jedwabnego szlaku. W związku z czym to Chiny idą w pomoc Białorusi, bo nie chcą, żeby Rosjanie tam dominowali, tak? A Rosjanie stają się junior partnerami z kolei Chin dzisiaj. Także trzeba na to patrzeć szerzej z lotu ptaka i wtedy będziemy mogli wygrać suwerenność Polski. No i na szczęście mamy kandydata na prezydenta, czyli Krzysztofa Bosaka, który właśnie to szersze spojrzenie po prostu geopolityczne ma.
I to są bardzo ważne rzeczy, a w związku z tym, że mamy jeszcze 4 minuty, Trzeba zapytać o równie ważne rzeczy 5G i szczepienia. Wspólne stanowisko Konfederacji, bo panowie za chwilę będziecie musieli odpowiedzieć na te pytania. Wiemy, że są między wami jakieś tam różnice zdań. Jak to wynika z cyklu, ja to lubię nazywać spotkania z Szurią. Oczywiście mówię tu o sobie. 5G i szczepienia, bardzo ważne rzeczy. Tu w tym studiu i proszę Państwa ogłoszenie. W międzyczasie jutro jest protest o godzinie 14:30 pod Urzędem Miejskim. Organizuje go pan Michał Góra. I ten sam pan Michał Góra, nie wiem, czy mogę o tym powiedzieć, czy nie, dodzwoniłem się do niego, więc będę o tym mówił. <clears throat> Ale się nie skarży. Ma taki, jest specjalistą, pracował w tej dziedzinie i ma taki czujnik, który tu włączony w centrum Radomia wykazuje, że system promieniowania tutaj z różnych wież, no tam jest ciekawa sprawa, kościoły, nasze świątynie w tej chwili służą do, ja tak uważam, do zabierania nam zdrowia, wręcz w jakimś stopniu do zabijania. Jest taki poziom promieniowania, że wyskakiwał mu komunikat ewakuacja. Więc drodzy Państwo, zapraszamy na ten protest 5G i szczepienia, tak w ciągu ostatnich 2,5 minuty, panie pośle.
To przede wszystkim nie są sprawy ideologiczne, to są sprawy, które muszą stać się przedmiotem i to obiecywaliśmy i to zrobimy rzeczowej debaty ekspertów w Sejmie.
Właśnie. Tylko że bardzo szybko, bo ten czas, który się wydłuży do 2 lat, w ciągu 2 lat to mogą być straszliwe konsekwencje dla narodu polskiego.
Jasne. Jasne, jasne. I to tak samo i zespół...
Mogę coś podpowiedzieć? Zwykły chłopak normalny tutaj, ale powiedzmy z szaloną intuicją <clears throat> polityczną.
Aha, bardzo proszę. Bardzo proszę.
Panie pośle, ci wszyscy, którzy twierdzą, że to jest bezpieczne, niech powołają ekspertów, którzy pod odpowiedzialnością karną się pod tym podpiszą. 5G jest na pewno zdrowe, nie ma powikłań, albo jest tak mały procent powikłań pod szczepieniami. Ja się podpisuję pod tym jako doktor habilitowany, doktor chirurg, doktor profesor, właściciel jakiegoś tam, czy szef jakiegoś szpitala.
Przypomnę, że właśnie tak widziałem na przykład w sprawie szczepień debatę nad tym projektem, który wpłynął inicjatywy Stop NOP w zeszłej kadencji Sejmu.
Proszę bardzo.
Apelowałem o to dwukrotnie, żeby Komisja Zdrowia to była komisja, gdzie dniami, godzinami będzie debata ekspercka. Wyrzucili to do kosza, nie wiem, po godzinie dyskusji. To jest zupełnie niepoważne. Dlatego my teraz przygotowujemy się do tego, żeby szereg dyskusji. Ja ostatnio miałem zespół dotyczący zasobów naturalnych, tak, geologicznych i też no jakby to jest milion tak naprawdę różnych wyzwań, które przed nami czekają, ale jeśli mamy, bo pytanie, czy chodzi nam o to, żeby zebrało się trochę ludzi, żeby sobie pogadali, jak zawsze, tylko chodzi nam o wpływ na państwo polskie.
No nie, no nie.
Jeśli ma być wpływ na państwo polskie, to musimy bardzo rzetelnie to przygotować i bardzo też punktowo w dobrych miejscach uderzać. Do takich właśnie konferencji, do takich właśnie zadań się przygotowujemy.
Komisja do spraw, kończymy program, jasne. Komisja do spraw złóż naturalnych dóbr, tak, to świetna sprawa i to jest chyba odcinek na kolejny program.
Musi mi Pan obiecać, że na ten temat porozmawiamy, z tego względu, że stąd wychodził za mną również bardzo duży nacisk.
Jasne.
Rozmawialiśmy, ja dzwoniłem osobiście do Pana Grzegorza Brauna na różnych grupach ZDP na przykład, tam się bardzo dużo obywateli interesuje, to jest bardzo duża grupa, bardzo, bardzo mocno patriotycznie ludzie są ustosunkowani.
Mhm.
Dzwoniłem do Pana Grzegorza i Pan Grzegorz mi powiedział o tym słynnym 14 stycznia, kiedy się rozpoczynała ta przykonfederacyjna komisja, tak dobrze to nazywam, bo co innego jest zespół sejmowy do spraw, a co innego jest ta komisja przykonfederacyjna.
Zespół. Tak.
Musimy o tym porozmawiać. Ja będę Pana posła cisnął.
Inaczej, komisje są sejmowe, a zespoły są powoływane przez posłów, tak.
Komisje, a zespoły są trzy. Okej. Także na pewno do tego wrócimy. Czas się nam skończył. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo uprzejmie. Kłaniam się. Wszystkiego dobrego.
Ja bardzo Panu dziękuję.
Dzięki.
Puszczę tylko ogłoszenie. Pan poseł, jeśli chce, to proszę ze studia może już wyjść, żeby się przygotowywać.
Tak jest.
Ja was zaraz dogonię, a ja puszczę tylko ogłoszenie, drodzy Państwo, odnośnie, już Wam mówię z czego. Tomek Mazurkiewicz mnie o to poprosił. Odnośnie, w każdą pierwszą niedzielę miesiąca Fundacja Pro Prawo do Życia i Krucjata Młodych zaprasza na różaniec publiczny za grzechy aborcji w Polsce. Radom, ulica Żeromskiego przed Kościołem Garnizonowym, godzina 19:15. Nie bądź obojętny, gdy siły zła uśmiercają narybek naszego narodu. Okazjonalnie też będą się odbywać pikiety stop pedofilii, przepraszam. To jest ogłoszenie, które właśnie dostałem od Tomka Mazurkiewicza. Prosił, żeby Państwu to przekazać, żebyście Państwo to dalej udostępniali. Tymczasem kończymy. Proszę wszystkich, którzy mają wolny czas, do Wyższej Szkoły Handlowej na wykład pana posła. Dziękuję, ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.